Powiedz mi, w jakiej temperaturze gotuje się woda?
W dużej.
Jak dużej?
Nie wiem, z 300 stopni?
Celsjusza.
No.
Cześć, z tej strony Adam Drzewicki i dzisiaj przepytam Polaków z wiedzy podstawowej. Matury już za nami, wiem, że to stresujące, dlatego razem z McDonald's pomożemy Wam się zrelaksować i rozładować napięcie zgromadzone w trakcie egzaminów. A teraz zaczynamy! Cześć, jak masz na imię?
Ja jestem Max, witam.
Max, jesteś już po maturze z polskiego, także możesz wrzucić na luz. Już relaksik, super.
Dokładnie.
Słyszałem, że poszło dobrze.
To całkiem nieźle, myślę, że będzie dobrze.
Całkiem dobrze. Gotowy na dodatkową maturę?
Oczywiście, wiedzy nigdy za mało.
<laughs> Dobra. Dobra, uwaga. W którym roku koronowany był Mieszko I?
Mieszko I nie był koronowany, ponieważ nie był królem Polski, był księciem.
Tak jest, bardzo dobrze. Nie zdałeś matury z historii, ale to byś na pewno miał dobrą odpowiedź.
W 996 chyba. Nie, chwila. Tak, w 996 bądź 5.
W 1977. Dobrze, nie dobrze? W 97.
W 97.
No, w 997, no.
1400.
Nie, 916 ja bym strzelał.
Nie. Przed chrztem Polski?
To był chrzest Polski.
Nie, 1158? 1452.
Czy po bitwie pod Grunwaldem?
Tak.
A w jakiej temperaturze gotuje się woda?
100 stopni Celsjusza.
Tak jest, tutaj dla wszystkich, którzy zwracają uwagę, tak, mówimy po prostu tam w jednym barze na planecie Ziemi, nie na Mount Everestie, bo tam wtedy się jak ciśnienie się zmienia, to się zmienia, także bardzo dobrze, dobra odpowiedź.
W dużej.
Jak dużej?
Nie wiem, z 300 stopni?
Celsjusza.
No.
Trochę mniej.
250.
To jest naprawdę duża temperatura.
1000?
To jeszcze więcej dałeś.
Jeszcze więcej.
To już 1000 to chyba mamy w jakichś piecach na przykład. Ile to jest 10 do potęgi trzeciej?
100, dodać jeszcze jedno zero, czyli 1000.
Tak, gdybyś na to nie odpowiedział, miałem pewne wątpliwości odnośnie jutrzejszego dnia, ale widzę, że naprawdę możesz wrzucić na luz, będzie dobrze, będzie dobrze.
Nie wiadomo.
<laughs>
To jest 10 tysięcy.
Nie. To jest trudne zadanie jak dla ciebie, sądzę, że nie wiem, czy dasz radę. Uwaga, ile to jest 10 do potęgi trzeciej?
10 do potęgi trzeciej. To jest 10 razy 10 razy 10 to 10 razy 100. 10 tysięcy.
Nie. Panowie, warto wrzucić na luz po maturze. Mam dla was vouchery na wieśmaki, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Smacznego, zapraszam do McDonald's. Mam dla ciebie wieśmaka, abyś mógł pójść do McDonald's.
O jacie.
Proszę bardzo, jest to voucher.
Dobra, dzięki.
Wrzuć na luz, gratulacje.
Wrzucam na luz.
Co to jest pasieka?
Pasieka to jest na przykład, pasieka na przykład pszczół i tam są ule i po prostu pszczółki tam sobie mieszkają.
Tak, tak. I robią miodek i ten, super.
Tak.
Pasieka, miejsce, gdzie Pasą się, nie wiem.
<laughs> Co się tam pasie?
Jakieś sarenki.
No mówię, na przykład ja ci mówię, mam pasiekę, to jakie tam zwierzęta sobie po trawce chodzą i sobie się pasią?
Nie, no to- Krowa, ojejku, koń.
Nie wiem, czemu mi się to z owcami kojarzy najbardziej, z jakąś właśnie, jakieś kozy,
<laughs> Oscypki może?
oscypki.
Powiem ci tak, tam są takie zwierzęta, które robią taki pokarm, który się nigdy nie psuje.
Świnki?
Wieprzowina się nie psuje?
Nie no, psuje się.
To jest taki pokarm, który jak znaleziono w sarkofagu faraona, czy tam gdzieś tam w tym uposażeniu, to to jedzenie miało parę tysięcy lat i wciąż było zjadliwe.
Jakieś robaki.
Coś się pasie, na przykład, nie wiem, jakieś warzywa, owoce, taka uprawa rolna, coś w tym stylu?
No kurczę, wydaje mi się, że to jakieś narzędzie.
Jest to miejsce, gdzie się wypasa osy.
Czyli ludzie hodują osy?
No tak.
Osoba, która nie zdała z fizyki.
Coś z historii pewnie, czy nie?
No ale z jakiego właśnie, jakiego okresu historycznego?
Średniowiecze?
I co to była ta pasieka w średniowieczu?
To była osoba, która zbierała podatek taki jakby.
W liczbie mnogiej jak powiesz słowo człowiek?
Ludzie.
Ludzie, tak jest, bardzo dobrze. Masz tam kolegów i powiesz nie. Jak do nich powiesz?
Człowieku.
Ale do wszystkich chcesz powiedzieć naraz.
Człowiecy, nie, nie człowiecy.
Podaj mi datę drugiego dnia, drugi dzień XXI wieku.
2 stycznia 2001 rok.
Tak jest. Kiedy się zaczął XXI wiek?
W roku 2000, tak?
No właśnie nie.
Ojejku.
1 stycznia?
A jaki rok?
2020. Pierwszy.
A więc tak, XXI wiek się zaczął od 2020.
2000 rok.
Nie.
2002.
Nie.
2022.
Nie.
XXI wiek zaczął się w 2000 roku.
No właśnie nie. Podaj wzór związku chemicznego dwóch atomów wodoru i jednego atomu tlenu.
H2O.
H2O, Czyli woda, bardzo dobrze.
Woda.
I jeden atom tlenu.
Tlenu.
C2O.
2H plus O2.
Jaka sytuacja polityczna wpłynęła na twórczość Adama Mickiewicza?
Zabory.
Tak, a dokładnie, jeszcze jakbyś coś mógł rozszerzyć, jakie zabory, co się wydarzyło?
No, on był doświadczony przez zabór rosyjski, Brał udział oczywiście mimowolnie w wywózce na Syberię. No i był w Paryżu, pisał swoją twórczość, większość twórczości w Paryżu.
Tak, wyemigrował.
Tak jest.
Bardzo dobrze.
Był żupan, wtedy to był wiek XV, nie XIV, skoro był żupan, czyli 1400 któryś.
I co się działo?
Bitwa pod Grunwaldem była w 1410.
To jak właśnie na twórczość Adama Mickiewicza wpłynęła bitwa pod Grunwaldem?
A myślę, że po prostu uciekł z kraju, po prostu, bo była taka sytuacja, jaka była, ale bitwa pod Grunwaldem była, kurde, bitwa pod Grunwaldem była w Polsce.
Ale wiesz, wygraliśmy, tak? Więc było super.
Tak, wygraliśmy, no ale były różne zmiany polityczne po tej bitwie.
Jaka sytuacja polityczna wpłynęła na twórczość Adama Mickiewicza?
Znowu on. <laughs>
<laughs> Jak jakiś upiór, o Boże, znowu on.
Sytuacja polityczna. Tak, dokładnie.
<laughs> A kiedy sądzisz, on żył?
Okolice I wojny światowej, a bitwy pod Grunwaldem tak daleko.
No to jest duży rozstrzał, Jesteś po maturze, może wrzucić na luz.
<laughs> No bardzo duży.
Mam dla ciebie voucher na WieśMaca, proszę bardzo. Zapraszam do McDonald's. Już jest po maturze, dlatego na ciebie WieśMaca. Proszę bardzo, voucher. Wrzuć na luz, relaksuj się, teraz czas na odpoczynek.
Ale to jest darmowy?
Tak, to jest darmowy.
Jak dobrze, w końcu zjem coś dzisiaj.
<laughs> Teraz jest po maturze, możesz wrzucić na luz, mam dla ciebie WieśMaca, proszę bardzo, za darmo.
Dziękuję bardzo.
Zjedz sobie, idź do Maka na WieśMaca i powodzenia z wynikami.
Dziękuję bardzo.
To jest większy romb czy trapez?
W zależności od tego, jakie ma proporcje, jakie ma...
Jaką ma Bardzo dobrze.
Tak jest, wielkość.
Są takie same. Według... Nie, chwila, bo romb to jest przechylony kwadrat, jak to nazywam.
Tak.
Natomiast trapez ma dwie równoległe do siebie tego.
Mhm.
Znaczy to zależy też od tego, ale wydaje mi się, że może być trapez większy. Albo są takie same.
No nie. No nie. I nie są takie same.
Nie? To romb w takim razie, skoro nie trapez?
Też nie.
Nie wiem, czy to jest równe.
Dlaczego?
No bo to romb i trapez, no to są te same figury geometryczne, znaczy nie.
Takie same.
Takie same chyba.
Takie same?
Nie, to trapez większy, bo romb jest taki bardziej kwadratowy, tylko że taki pochylony.
Aha.
A trapez jest taki...
Trapez jest większy.
Trapez.
Dokładnie.
Na pewno?
No tak, zdaje mi się, że albo powinny być takie same.
Co jest większe? Minus 0,1 czy minus 0,11?
Minus 0,1.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Jest takie same.
Nie, nie.
Nie, a to nie było tak, że te jedynki się rozmnażały? Tak nie było końca?
Minus 0,11.
To jest równe.
Nie.
Nie, prawie równe. 0,11.
Nie.
0,1.
Tak, dlaczego?
Bo tam jest jeszcze 0.
Pamiętajcie, że po maturach możecie wrzucić na luz, a jeśli macie z tym problem, to skoczcie do McDonald's na WieśMaca, aby rozładować napięcie. A my się widzimy co wtorek o 16:00.